Tak, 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 tak. Żo- żołnierz Federacji Rosyjskiej opowiada o stratach i o braku wsparcia y, przez wojskowych Federacji Rosyjskiej.
Все жалуются, блядь. А у нас же взводного командира взвода
Wszyscy narzekają, kurwa. U nas dowódca plutonu został zraniony trzy dni temu.
ранило дня назад. Я его перевязывал. Я сейчас для него все ко мне.
Opatrywałem go. Teraz y, wszyscy do mnie, wszyscy dorośli.
Все взрослые, блядь. Хуйню
Teraz jestem, zastąpiłem go i wszyscy do mnie się zwracają, wszyscy dorośli, kurwa.
спрашивают все через одного. Башка болит.
Pytają mnie o różną chujnię, boli mi baniak.
Че отвечать, хуй его знает.
Co mam odpowiadać, chuj wie.
Сидим,
Siedzimy. Naczelnik.
А куда идти, Наташа?
A gdzie mam iść? Annuszka. Ostatnio prawie wcale nie bywałam na streamach, bo praca, ale zawsze trzymam je w pamięci. Dziękuję bardzo, Annuszko. Właśnie tak, nie było cię, ale ja nie, nie, myślałem, że jesteś. No dobra. Pozdrawiam z Krakowa i zapraszam na jedenastego listopada. A co tam jedenastego listopada w Krakowie odbywa się?
А куда идти, Наташа?
A gdzie mamy iść, Natasza?
Для ближайшего штаба четыре с половиной километра.
Najbliższy sztab cztery i pół kilometra. Hannes Hannes, na spray przeciw komarom. Dziękuję, Filip. Siły i wiary życzę. Pozdrawiam Filipowiczów na pochybel kacapom. Dziękuję bardzo, Hannes Hannes. Dzięki wielkie. Moment, ja jeszcze raz cofnę, bo tutaj tak.
А куда идти, Наташа?
A Natasza, gdzie mamy iść?
Для ближайшего штаба четыре с половиной километра.
Najbliższy sztab cztery i pół kilometra.
Тут грязи нахуй по колено.
Tutaj brudu, kurwa, po kolano, błoto, my tu poczołgamy się, dzięki Bogu
Вот ползем. Мы с тобой разговариваем, прошли метров сто пятьдесят нахуй.
rozmawiamy z tobą, przeszliśmy teraz sto pięćdziesiąt.
И все, я сейчас приду, меня нахуй там пошлет.
Przyjdę tam, teraz powiedzą mi, żebym wypierdalał.
Короче, блядство.
Kurestwo.
Понятно, только по телевизору
Jasne, tylko w telewizorze to pięknie wygląda.
Да, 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 продвинули.
Tak, tak, tak. Robert Poznański, dziękuję bardzo, dzięki wielkie.
Какой мы нахуй продвинули?
Eee, posunęliśmy się. Jakie kurwa posunęliśmy się?
Нас охуели, как котят
Nas e, rozpierdolili jak kocięta.
переезде, нахуй, двенадцать двухсотых, трехсотых, более сорока человек.
dwanaście dwusetnych, trzysetnych, ponad trzydzieści, trzydzieści osób z moździerzy rozpierdolili.
Из миномета расхуярили, мы даже доехать не смогли.
Nawet nie zdążyliśmy dojechać.
С машин спрыгивали, нахуй, все вещи, кто потерял.
Z samochodów zeskoczyliśmy, wszystkie rzeczy straciliśmy.
Ладно, у меня вот в одном рюкзаке все было.
No dobra, ja tam w jednym plecaku wszystko miałem.
Ну, как у меня был на плечах, нахуй, я дотащил, блядь.
Jak miałem na ple-, to co miałem na plecach, to, do, to mogłem przynieść, kurwa.
Так меня ротный, нахуй, вообще убежал, нахуй.
Dowódca kampanii mój w ogóle uciekł, kurwa. Dobra.